Bierzemy sobie kółeczko, farby czerwone.
Dzień dobry Państwu, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. W Jaśle rozpoczęła się majówka z funduszami europejskimi przy generatorze nauki.
Szybko, bardzo biorę tą kulkę, wracam jeszcze szybciej, odkładam, przekazuję kulkomat i biegnie następna osoba.
Gry i zabawy dla najmłodszych są szachy, animacje z igułą, pan
Biegniecie do momentu, kiedy wszystkie kulki będą przeniesione.
już ludzie jest troszkę, impreza jest od rana.
Świetnie, ale ja lubię tak czasami na głos to powiedzieć jeszcze dwa razy, żeby mieć być pewną, że wszyscy zrozumieli, dobra?
Troszeczkę relacji teraz, proszę Państwa, z pierwszego dnia majówki z funduszami europejskimi w generatorze nauki w Jaśle, a już za moment Noc Muzeum w Muzeum Regionalnym w Jaśle.
To co, słoneczka pod jajo czy tęcza?
Jak się dzieci drą, aż mnie ucho boli! Ja na megafonem z cyrkiem jeżdżę, to, to też, to ja też troszkę nie dosłyszę, ale mi to nie przeszkadza.
Okej, startujemy, jak tylko zacznie grać muzyka. Gra muzyka.
Także robimy fotorelacje i widzimy się na Nocy Muzeum. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.
Oj, szanse są wyrównane bardzo. Trzy. A jeszcze nie wszystkie, jeszcze trzy zostały. Dalej, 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 biegniemy do momentu, kiedy się nie skończą kulki. Odkładamy sobie kulkomaty na ziemię. Przed wami pojawią się za chwileczkę tyczki. Jak najszybciej. Podnosi, odwraca jedną kostkę domina.
No jeszcze raz witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Dobry wieczór od generatora nauki, teraz do muzeum, Noc Muzeum dwa tysiące dwudziestego czwartego roku od siedemnastej do dwudziestej trzeciej można odwiedzać muzeum w dniu dzisiejszym w ramach majówki z funduszami europejskimi w Jaśle. A więc proszę Państwa, co biadolić, co gadać, wchodzimy do środka.
Forever. Alright, never fall in love. Yeah, sing it down.
In a restless night, the sea, love is ended before it's begun.
In the restless
And
too many
like it says,
seems to prove in the warmth of the sun.
When I get my
Szanowni Państwo, jestem w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Tutaj mamy takie, jak wcześniej pokazywałem, takie tasaki, topór ciesielski, młotek kowalski, proszę Państwa, młotki drewniane, rzemiosło, kowalstwo, kłódka, kłódka, koniki, to jest tasak inaczej, proszę Państwa,
Można zobaczyć, jak to wyglądało.
Tasaki różnego rodzaju, sztance, pęta dla koni,
Z tych, z takich domów, o których Państwo mówią, to oni znają jeden, dwa, bo oni raczej brali te starsze, nie? Te, te,
obcęgi,
Tak, te wnękowe jeszcze takie,
czy takie tak,
zawiasy do drzwi,
tak, tak.
łemkowskie, czy, czy, czy takie te stricte podróżańskie.
proszę Państwa.
Podgórzańskie te wnękowe gdzieś tam
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
To proszę Państwa,
Grójca tam się
Tak, tak, dokładnie.
lecimy dalej, są różnego rodzaju rzeźby, proszę Państwa, można oglądać.
Także to, to mówię, ale to jak Państwo z opisu wynika, że typowy taki dom z naszego regionu.
W Muzeum Regionalnym w Jaśle dzisiaj jest Noc Muzeów, proszę Państwa.
No, natomiast mówię, kwestia ozdób, wiecie Państwo, najczęściej zdobione były drzwi, bo były takie te plafony, tam, żeby pasować, to właśnie były te rąby takie, nie?
Fundusze Europejskie, majówka, piękne eksponaty, proszę Państwa, można zwiedzać Muzeum Regionalnym w Jaśle.
To, to
Idziemy.
Love is ended before it's begun, and to make
Like
like it says,
seems to prove in the warmth of the sun.
when I get my
When I get my heart, yeah, yeah,
it will be completely
complete because you are mine.
I'll never, I'll never give my heart.
Never, never, never give my heart.
And the moment
I can feel that you feel that way.
you feel that, you feel that
Szanowni Państwo, mamy maj, początek maja, a do szóstego grudnia jest jeszcze o, ho, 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 ho. Tutaj mamy świętego Mikołaja. Dlatego jak odwiedzacie muzeum, bądźcie grzeczni, bo Mikołaj nawet muzeum was obserwuje. No i są święte obrazki, można oglądać. Tutaj mamy za mną o już krzyż z Panem Jezusem. Takie rzeczy można odwiedzać w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Lecimy.
In a restless like the sea, love is ended before it's begun, and to make
In the restless like
like it says,
seems to prove in the warmth of the sun.
When I get my
When I get my heart, yeah, yeah,
it will be completely
complete because you are mine.
I'll never, I'll never give
Never, never, never give
my heart.
my heart.
And the
Moment I can feel that you feel that way too. When I fall in love, when I fall in love, when I fall in love with
No, szanowni Państwo, teraz jestem na piętrze Muzeum Regionalnego w Jaśle w ramach Nocy Muzeów dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ze stroną na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, majówka z funduszami europejskimi w Jaśle. W tamtej sali za mną odbywają się warsztaty rękodzielnicze. Tam młodzież robi o na przykład takie zegarki z drewna, ładny, prawda, fioletowy kolor z napisami. Także kto ma życzenie, to może również uczęszczać. Tutaj w sali koncert muzyczny, zwiedzanie eksponatów muzeum. No i lecę dalej, dzieje się w Muzeum Regionalnym w Jaśle.
In the warmth of the sun. When I get my when I get my heart, it will be completely complete because you are mine. I'll never, I'll never.
Szanowni Państwo, w kolejnej części muzeum tutaj pan doktor okulista Stanisław Kadej, portret bardzo ładny, można oglądać. Tam z tyłu jest żona pana doktora Kadiego. Tylko szkoda, że z takim dystansem. Powinno małżeństwo wisieć na jednym płótnie, ale okej. Także sami zobaczycie, poważna postać, Stanisław Kadej. A jak ktoś nie wie, to każdy sobie pomyśli, że na pierwszy rzut oka Jaś Fasola. Ale eksponaty bardzo ładne. <clears throat> Na ocenę szkolną celujący. Lecimy posłuchać muzyki i dalej filmować muzeum. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Śpieszcie się ludzie, bo do dwudziestej trzeciej.
When I fall, when I fall, when I fall in love with And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case of
Szanowni Państwo, Noc Muzeum dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Muzeum Regionalnym w Jaśle powoli dobiega końca. Do zobaczenia znów za rok na kolejnej nocy Muzeum w Jaśle, Muzeum Regionalnym w Jaśle w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Piękna wystawa w Muzeum Regionalnym w Jaśle, godna polecenia. Już wkrótce relacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Serdecznie pozdrawiam, Szymon Konieczny, do zobaczenia.
clear. I'll state my